Jak powinno wyglądać stanowisko gracza? Podejrzewam, że macie co do tego zagadnienia jakieś swoje przemyślenia, ale jak wiemy, gracz graczowi nierówny, bo wszyscy tak naprawdę jesteśmy graczami. Zarówno ci, którzy mają wypasione komputery, potwory za dziesiątki tysięcy złotych, jak i ci, którzy grają sobie weekendowo na konsolce. Ci, którzy uwielbiają gry retro i nie zamierzają się przesiadać na nic innego ze swojego wysłużonego Pentium cztery, czy ci, którzy do perfekcji opanowali granie na swoim smartfonie. Niech każdy gra sobie na tym, co sprawia mu przyjemność. Natomiast w tym materiale chcę się z wami podzielić moim własnym stanowiskiem, którego używam zarówno do pracy, jak i do grania. Tym bardziej, że często te dwie rzeczy się u mnie zazębiają. Zapraszam! Dzień dobry i witam w mojej kuchni, w której gotuję dla was wszystkie smakowite filmiki, shorty i streamy. To tutaj spędzam jakieś dziesięć do dwunastu godzin dziennie, dlatego sprzęt, którego używam, jest dla mnie niezwykle ważny. I trafiliście na bardzo dobry moment, bo tak się składa, że poczyniłem pewne zakupy, więc przy okazji zrobimy sobie małe przemeblowanie. I zacznijmy może od tego, co moim zdaniem w mojej pracy jest najważniejsze. Kamera, oświetlenie, mocny komputer. Te wszystkie rzeczy są bardzo ważne, ale moim zdaniem najważniejszy jest mikrofon. Ja sam posiadam dynamiczny mikrofon Samson Q dwa U, który posiada zarówno wejście U S B, jak i częściej stosowane w profesjonalnych rozwiązaniach X L R, dzięki czemu jestem w stanie podpiąć go do interfejsu audio. Jednak mimo wszystko, jeżeli dopiero zamierzacie usiąść do wyboru mikrofonu, szczerze z własnego doświadczenia odradzam rzucanie się na samym początku, yy, na połączenie mikrofon plus interfejs, bo nawet w wypadku, gdy taki interfejs nie ma szczególnie dużo suwaków i pokręteł, łatwo jest coś pomerdać. Efekt może wówczas okazać się niezadowalający i można się łatwo zniechęcić. Dlatego na start jestem fanem prostych rozwiązań plug and play, jak mikrofony podłączane po U S B, których na euro znajdziecie szeroki wybór. Gdybym jednak sam miał wybierać, nie mając mojej obecnej wiedzy, prawdopodobnie postawiłbym na Elgato Wave D X. Podobnie jak mój Samson ma dwa wejścia, jedno U S B, dzięki czemu możecie od strzała podpiąć go do peceta, oraz drugie X L R, z którego możecie skorzystać, jeżeli poczujecie się gotowi na wejście ze swoim audio na kolejny poziom. Mikrofon natomiast warto, żeby znajdował się na jakimś ramieniu, choćby po to, żeby każde stuknięcie w blat nie przechodziło właśnie na niego. Ja zdecydowałem się kilka lat temu na niskoprofilowe ramię, także z serii Elgato Wave, a to ze względu na to, że moje biurko stało wówczas w innym miejscu i jedyny kawałek blatu, żeby zainstalować ten mikrofon, był za monitorem. Zależało mi więc na czymś, co będę mógł puścić pod nim. Druga rzecz, którą bardzo w nim lubię, to jego magnetyczne nakładki do kanalików, w których możemy ukryć kable.
Ale właśnie, skoro jesteśmy w temacie, to jest ten szczegół, który postanowiłem zmienić. Widzicie, jestem wielkim fanem ułatwiania i automatyzowania sobie pracy. Postanowiłem więc, że kupię sobie nowe, dłuższe ramię, dzięki któremu nie będę musiał przy każdej sesji nagraniowej przekładać mikrofonu na stojak, a z kolei moje stare ramię od Elgato posłuży mi do zamontowania lampy, dzięki czemu też będę mógł łatwiej i wygodniej się doświetlać. Ot, mała i niedroga zmiana, ale pozwoli mi zaoszczędzić parę minut rozstawiania się co tydzień, a taka z pozoru niewielka różnica powinna pozwolić mi na zaoszczędzenie parunastu godzin w skali roku, a jednocześnie myślę, że poprawi w jakimś stopniu jakość materiałów, które dla Was tworzę. Przechodząc dalej, główny monitor. Może Was tym zaskoczę, ale nie mam gamingowego monitora o szałowym odświeżaniu miliona herców. Szukając monitora dla siebie, najbardziej zależało mi na tym, żeby był duży, w rozdzielczości cztery K i żeby miał przyzwoite odwzorowanie palety kolorów, co w pracy przy tworzeniu filmików jest szczególnie ważne. Ostatecznie zdecydowałem się na trzydziestodwucalowy zakrzywiony monitor od Della. Największą różnicą chyba jest to, że zamiast popularnego panelu I P S mój monitor posiada V A, czyli Vertical Alignment. Panele I P S, jak moje boczne, w istocie cechują się lepszymi kątami patrzenia i odwzorowaniem kolorów, zaś V A lepszym kontrastem i czerniami, więc część widzów może stwierdzić, że do mojej pracy lepiej nadawałby się I P S. Ja na to mogę tylko powiedzieć, że w moim budżecie niestety nie znalazłem drugiego takiego monitora jak ten, ale mimo tego ten trzydziestodwucalowy Dell w swojej klasie posiada bardzo wysokie noty ekspertów, jeżeli chodzi o tworzenie treści właśnie. Co my tu mamy dalej? O! Kamerka. Tutaj klasycznie Logitech, w moim wypadku model C dziewięćset trzydzieści E, ale dostępne na stronie Euro C dziewięćset dwadzieścia i C dziewięćset dwadzieścia dwa będą absolutnie wystarczające do streamowania. Ostatnio coraz bardziej się interesuję również wykorzystywaniem smartfona jako kamerki, ale mówiąc uczciwie, większość rozwiązań zakłada łączenie się z nim przez Wi-Fi, co mi się średnio podoba, bo powoduje opóźnienia i przynajmniej u mnie powoduje także straty na jakości. Więc dzielnie trzymam się wiernego Logitecha. Do wszystkich podstawowych zastosowań jak najbardziej wystarcza, a jeżeli waszym celem jest streamowanie i martwicie się, że jej rozdzielczość to tylko tysiąc osiemdziesiąt p, to w większości wypadków i tak kamerka będzie zajmować zaledwie niewielki fragment powierzchni streama. Przejdźmy do bardziej podstawowych akcesoriów. Klawiatura, słuchawki, myszka i podkładka. Może zacznijmy od klawiatury. Nie wiem, czy kogokolwiek z Was to zdziwi, ale model, którego używam, ma już niemal dziesięć lat, ponieważ jest to Razer Black Widow z dwa tysiące czternastego roku. I ludzie, którzy oglądają moje własne materiały, mogą poczuć się zaskoczeni, ponieważ Razer raczej nie należy do tanich cebulackich marek. Ja na to mogę tylko powiedzieć jedno. Ci, którzy tak uważają, nie pojęli tak naprawdę istoty cebulakizmu. Co bowiem waszym zdaniem jest lepsze?
Wydać sześćset złotych na wygodną, solidną klawiaturę, która posłuży Wam dziesięć lat, czy wydawać co dwa lata dwieście złotych na nowe klawisze? Podejścia oczywiście są różne. Zmienia się moda, zmieniają się designy, ale ostatecznie moim zdaniem lepiej kupić coś raz, a porządnie. Na przykład najnowsze iteracje klasycznej klawiatury Black Widow od Razera, które dalej są powszechnie dostępne właśnie na euro kropka com kropka p l. Słuchawki wybierałem, kierując się podobnymi kryteriami. Ja sam zdecydowałem się na klasyk, czyli słuchawki Beyerdynamic D T siedemset siedemdziesiąt Pro, y, które powinny zadowolić nawet najbardziej wymagających użytkowników. A to dlatego, że chcę lepiej słyszeć i wyłapywać ewentualne zakłócenia na nagraniach. Czym różnią się od tańszych gamingowych odpowiedników? Konstrukcyjnie na przykład średnicą głośników umieszczonych w słuchawkach, z zakresem częstotliwości, większym złączem jack czy większą tak zwaną impedancją, czyli oporem, jaki stawiają cewki. Ma to głównie wpływ na jakość dźwięku i szumów. Gamingowe słuchawki zazwyczaj nie przekraczają trzydziestu dwóch ohmów. Moje mają dwieście pięćdziesiąt, ale to nie oznacza, że koniecznie takich potrzebujecie, szczególnie jeżeli nie macie dedykowanego interfejsu audio. Jeżeli jednak chcielibyście liznąć trochę lepszej jakości, to skupcie się na takich markach jak właśnie Beyerdynamic, Audio-Technica czy Sennheiser. A jeżeli macie nieduży budżet, możecie szukać czegoś wśród marek Behringer albo Superlux. Myszka to niewielki gryzoń od Genesis, konkretnie model Xenon dwieście dwadzieścia. Pod moimi palcami przewinęło się sporo myszek od tej marki, nawet nie dlatego, że wymagały częstej wymiany, ale kiedyś dużo z nimi współpracowałem i bardzo sobie to chwalę. I tutaj dla tych, co nie wiedzą, to warto podkreślić, że to nasza polska marka. Natomiast sprzęt to bardzo rozsądne połączenie jakości i ceny, co także bardzo sobie cenię. Dużo komponentów, które możecie znaleźć w myszkach od Genesis, jak na przykład sensory, są wykorzystywane w sporo droższych odpowiednikach większych marek. A skoro nie widać różnicy, to moim zdaniem nie warto przepłacać. A na koniec podkładka. Tych również przewinęło się u mnie kilka, ale zdecydowanie najbardziej lubię te w rozmiarze X X L. Zaczynałem od najtańszych, później trafiła mi się jedna od Genesisa, ale ostatecznie na dłużej zostałem z tą od Corsaira. I nie będę tutaj oczywiście ukrywał, że jedną z głównych przyczyn jest podświetlenie R G B na bokach, ale poza tym posiada jeszcze jeden, niezwykle dla mnie przydatny feature, jak to mówią anglosasi. Wejście U S B, a właściwie dwa wejścia U S B, z których korzystam dużo częściej niż z tych na moim własnym pececie. Wiem, że to można łatwo zastąpić jakimś dedykowanym urządzeniem, ale moje biurko nie jest szczególnie duże, więc w miarę możliwości staram się raczej ograniczać liczbę zbędnych gadżetów. Dlatego w moim wypadku to bardzo miłe usprawnienie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Link do sugerowanych przeze mnie produktów znajdziecie w opisie. A jeżeli sami macie jakieś sugestie, jak ulepszyć takie stanowisko, to zachęcam Was do zostawienia swoich pomysłów w komentarzach. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!